Adam Mickiewicz, Komar, niewielkie licho. Komar, niewielkie licho, lecz bardzo czupurne, wyciągnąwszy różeczki i skrzydła poczwórne i żądełko krwi chciwe, latał ponad śpiącym i krwi, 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 wołał głosem bzykającym. Drżyj, człowieku, wybiła ostatnia godzina. Jestem marat owadów, lotna gilotyna. Aż przebudził się człowiek. Czatował po głosie i za pierwszym ukłuciem pac, zabił na nosie. Szedł z nieboszczykiem w okno, nie mógł znaleźć śladów tej lotnej gilotyny, marata owadów. Człowiek gniotąc go w palcach. Nie budź śpiących, bracie, atomie terroryzmu, owadów maracie. Kiedyś tak małe licho, nie rób tyle krzyku. A kiedy chcesz ukąsić, kąsajże bez bzyku. Jeśli ci krwi potrzeba, gdzie chcesz, nos mi wtykaj. Tylko kiedyś tak mały, kąsaj, a nie bzykaj.